Przyjechaliśmy właśnie do Alicante, do parku El Palmeral. Pochodzimy sobie tu trochę, pozwiedzamy. Dzieci sobie pobiegają. Jest to taki piękny park z wodospadem, z pięknymi mostkami, z widokiem na morze, więc zaraz Wam wszystko pokażemy.
Możemy przejść wokół wodospadu środkiem. Jak widać, jest to dosyć duża atrakcja, bo na miejscu jest dużo turystów. Ale nie ma się co dziwić, bo jak na samo miasto Alicante, które jest w większej części zabudowane mieszkalnictwem, brakuje w sumie terenów zielonych, to taki park jest niczym oazą na pustyni. Zwiedzanie zwiedzaniem, ale najpierw trzeba się posilić.
Eee, będę go zjadł.
No cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne, uduchowione, kompletny kosmos.
Jak widać, w ostatnich dniach były przelotne opady deszczu i pojawiły się kałuże. Jeszcze ostatni rzut oka na wodospad. Oczywiście sztuczny, sztuczny twór ludzkiej architektury.
Stop. Chwila uwagi dla młodego fotografa.
Rysiu, uważaj, bo ja nas kręcę. Jak chcesz, to możesz podejść nas, ale nas kręcić, mnie i mamę. Miejsce bardzo ładne, ale nie musicie rezerwować więcej jak czterdzieści minut do godziny czasu na spacer tutaj. Miasto Alicante ma dwie nazwy, Alicante i Alacant. I to możecie zobaczyć na wszystkich drogowskazach, które są e, jadąc tutaj do miasta. Alacant jest w języku walenckim. Jest to miasto we wschodniej Hiszpanii, w regionie Walencji. Stolica prowincji to jest Alicante, czyli właśnie ta miejscowość. Jest to kąpielisko na wybrzeżu Costa Blanca, położone u stóp skalistego wzniesienia, na którym wznosi się Castillo de Santa Barbara. I właśnie tam teraz się udajemy.
Dzień dobry, można do Państwa?
Siadaj.
Dzięki! Już mamy złe doświadczenie z tego typu parkingami, więc podziękujemy bardzo panom.
Nie chcę panów przejechać, jak zaraz się rozbiegną. Tak, tak, nie będziemy tu parkować, absolutnie.
Ale pamiętasz tą kulę? Tak.
Samo wejście na zamek możemy zrealizować na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wjazd windą na górę, który my właśnie teraz wykonamy ze względu na brak czasu. Drugim rozwiązaniem jest wejście na nogach na górę. Ja polecam przynajmniej zejść na dół z góry, co doświadczy nam wielu pozytywnych wrażeń ze względu na piękne widoki do, panujące dookoła. Wstęp na zamek dla całej naszej rodziny kosztował osiem euro wraz z wjazdem windą na górę. Dojście do windy jest prowadzone tunelem. Nie wiem dokładnie, ile on ma metrów, ale jest dosyć długi. A sam dojazd z parku, w którym byliśmy przed chwilą, trwała z czterdzieści minut. Znaczy sam dojazd nie był tak długi, ale znalezienie samego miejsca parkingowego graniczyło w zasadzie z cudem. Udało nam się znaleźć pod takim miejscowym targiem, który się odbywa chyba raz w tygodniu, czy tam dwa razy w tygodniu.
Ale jest gorąco nawet tutaj, nie?
Tak. Do samego zamku nie warto wjeżdżać w pobliżu godzin zamknięcia, E, pomimo że winda wjeżdża praktycznie do za piętnaście osiemnasta, a zamek jest czynny do godziny osiemnastej, po prostu po wjeździe ochrona Was wyprosi z samej góry i będziecie musieli opuścić mury zamku. Trzeba będzie zejść razem z ochroną i opuścić zamek. Tej informacji w zeszłym roku niestety nie uzyskaliśmy przy kasie wejściowej. Pan się tylko zapytał, czy chcemy wjechać i zjechać, czy tylko wjechać. Wjechaliśmy na górę i niestety ale się okazało, że samego zamku zwiedzić nie możemy i nie możemy się poruszać po jego obiekcie, ponieważ nie tylko sama winda, ale również cały obiekt zamku jest zamknięty. Zamek Świętej Barbary został wybudowany w dziewiątym wieku przez muzułmanów. Następnie Hiszpanie odbili go dnia czwartego grudnia w święto Świętej Barbary, stąd też nazwa samego zamku. Natomiast jako że nie jest to kanał historyczny, więcej informacji na pewno uzyskacie, idąc na wycieczkę z jakimkolwiek przewodnikiem po mieście. Rysiu, pokaż się. Super! No, proszę bardzo. Kolejny parking dla turystów opanowany przez imigrantów. Wszystkie, wszystkie po kolei parkingi tu w Hiszpanii są w cudzysłowie pilnowane przez imigrantów. Ja osobiście radzę bardzo mocno uważać na tego typu ochronę, bo można się przejechać. Z chęcią bym Wam pokazał troszeczkę miasta z drona. Po pierwsze, raczej nie wolno latać nad urbanizacją, oni tak to nazywają, czyli nad miastem. Druga sprawa jest taka, że teraz przed samymi świętami jest bardzo dużo wszędzie policji. W zasadzie na każdym rogu można spotkać jakiś patrol policyjny. I boję się, że gdybym uruchomił w ogóle drona i oni by go zauważyli, to zostałbym zwinięty i pewnie bym się musiał długo tłumaczyć, z jakiego powodu latam. Tym bardziej, że w pobliżu widać, że są jakieś zbiorowiska ludzi, w szczególności w związku z ostatnim wydarzeniem, jakie miało miejsce w Rosji, czyli zamachu. Już czytałem, że zarówno Francja, chyba inne kraje też uruchamiają dodatkowe patrole w związku z możliwością zamachów. Jeden z najcieńszych budynków, a przynajmniej takie wrażenie sprawia, bardzo wąskiego, wysokiego i długiego budynku. Poproszę operatora o zbliżenie konkretnie na ten budynek. I z tego co pamiętam, zaraz to zweryfikujemy, w jednym z wejść do tego budynku jest serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo charakterystyczny budynek, jak się schodzi.
Detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Con su amor por bandera se marchó cantando una canción. Estaba tan feliz que no escuchó la voz que le llamó. Y tendido en el suelo,
Będąc w samym Alicante, must have chyba na pierwszym miejscu jest przejście się tym oto deptakiem. A jeśli tego nie zrobisz, to znaczy, że wcale nie byłeś w Alicante.
como el ave que escapó de su prisión y puede al fin volar.
Una de, perdón. Sí. Bien, son cuatro, ¿verdad?
Libre, como el viento que recoge su lamento y mi pesar, camino sin cesar detrás de la verdad y sabré lo que es al fin la libertad. Con su amor por bandera se marchó cantando una canción. Estaba tan feliz que no escuchó.
Macie niewątpliwą okazję razem z nami zobaczyć procesję w Wielką Środę, która będzie przechodziła przez ulicę Alicante. Hiszpanie bardzo hucznie obchodzą tego typu święta, a że lubią się przebierać, to to święto wygląda wyjątkowo.
Po samym Alicante możemy spacerować i spacerować. Natomiast nasz dzień dobiega już dzisiaj końca. Najwyższa pora wracać do domu. Dziękuję, jeśli oglądaliście ten odcinek do końca. Zapraszam na kolejny. Na sam koniec zapraszam Was jeszcze na pokaz lotu dronem przy wzburzonym morzu. Siemanko!